Halo, halo, witajcie, z tej strony, witam was w kolejnym odcinku, tym razem odcinek z Battlefielda. Jest to wycinek ze streama. Co prawda tam na dole jest napisane, że to jest sponsorowane przez EA, ale to jest po prostu stream był sponsorowany, a ta wrzutka jest po prostu sama ode mnie, bo naprawdę gierka mi podpasowała, strzela mi się bardzo dobrze, co zresztą zobaczycie w tym odcinku. Ze snajperki chyba w żadnej gierce mi tak nie siadało tak dobrze jak w Battlefieldzie. No i co, no czekam na pewno na tryb Battle Royale, bo strzela się zarąbiście, feeling gierki jest bardzo dobry, optymalizacja również, wszystko fajnie, super płynnie śmiga, więc nie mogę się doczekać premiery i trybu Battle Royale, bo naprawdę to może być dobre, to może być dobre. Po tej becie jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Co prawda nie ma przez pierwsze 5 minut dźwięku na tym odcinku, bo tam muzyka leciała na streamie i wyciszyło audio, ale już od 5 minuty macie dźwięk, także mam nadzieję, że wam się spodoba, bo ja na pewno jak wyjdzie Battle Royale i będzie tak dobry jak ta beta, to na pewno będzie troszkę odcinków i na streamach też będzie dużo, bo grało mi się naprawdę bardzo dobrze. No a cóż, ja was zapraszam do oglądania, dajcie znać, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i miłego oglądania i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cisnę na S z powrotem. Ale co on wyrwał? Nie wiem, ten pistolet, nie? Szkamo mi się kończy, to jest najgorsze. A, plecy. <clears throat> Trzeba wyżej przed nim, ale to minimalnie. No, te miny są spoko. No, to ja w ogóle z tego nie korzystam, to się przyda. Dobra, lecę na D. O nie. O nie! On tu celuje, dobra, spadam stąd. <clears throat>
That's a grenade!
Kurde, dostał bardzo mało, ma ile? O, HP mu zostało.
Charlie, soldiers.
Dobra. Ale to są miny na piechotę tylko, tak? Co on wyrwał za łeb? Ja zrespię się na nim, czy zrespię? Bo eby trzeba przejąć, tam gościu skacze gdzieś. Nie, to przebija przez to, czy nie? Nieważne. Fuck. <laughs> Kurde. Siema Fafik, witam.
Alert, we have lost objective Able.
Coś mnie podniesie tutaj, czy raczej opluję?
Objective Charlie has been lost.
Dobra, walić. Walić się, gościu. Dobra, respię się na tobie, tylko nie padnij w te 3 sekundy, proszę cię. Go, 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 go. Gdzie je ty? Uuu, double kill! Nie można tak? Dobra, zabili wszystkich. Ty, on gdzieś tam... Zabili go czy nie w końcu?
We have taken objective Easy, soldiers.
Nie wiem, dobra, mamy ten punkt, można lecieć dalej. Ajajaj, już tam miałbym hedzika. Serio. Dobra, ciśniemy. W takim razie.
O kurde, ale misy. Ale lipa. A, najgorzej. I się schował gdzieś tam już. Trzy takie strzały. W miarę pewne. Ratowałem ci życie, randomiku. Dobra, na C trzeba spuszować. Tędy nie przejdę. Ci jak to zabudowali. To mogę... A mogę to rozwalić tym? Nie, to mogę tylko... Tego nie rozwalę, nie? Nie. A nie, nie mam BK, zapomniałem ją wywalić. Jakbyś mógł, to dzięki bardzo. Kurde. Nice try, mate. No co jest? Trzymam piątkę i mnie nie leczy. Czemu? Ej, ktoś wie, czemu mnie nie chce? Mam... A, już mam 100 HP, dobra, nieważne. Coś było, ale nie wiem, czy oni wycofali? Zabili ich? Mój.
Objective Easy has been lost, soldiers.
Jestem na E teraz.
Good show. Objective Charlie is ours.
Kurde, trzymaj to piątkę na środku ulicy, najgorzej. Ten gościu ma tego, V1 będziemy pójść później. Nie, tak go nie ściągnę, muszę podjechać trochę. Teraz. Ale tam rakieta poleciała. Snajper gdzieś jest. Dwóch snajperów, kurde. I to jeszcze nawalam.
We are losing objective Dog.
Chwila ten i nie macie. Dobra, dziękuję za suba, witam Krzyśka, siema. Leon, witam. Siema Krzysiek.
Halfway to victory.
Dobra, poddaję się. A i jest ładny, 18-6 staty. Się poddaję, bo to raczej nikt mnie nie podniesie.
<clears throat> Biegniemy sobie tą stroną. Bo oni kurde też tam są. To jest najgorsze, że oni tutaj podchodzą za tym murkiem często.
Step up, we're losing objective Dog.
Dobra, cisnę tędy.
Attention, objective Dog is now lost.
Nie wiem, czy dobrze robię, że idę tędy. Snajper do mnie nawala, niedobrze. On na hita jest, nie?
Objective Dog is ours now, soldiers.
Jest pełno tutaj, ja tu sam jestem. <laughs> Kurde, nie przeładowałem. Ale się zlecieli wszyscy teraz po mnie. Podnieście mnie. Nie no. Cześć Michałek, witam. Dobra, walić to. <clears throat> Ty, właśnie. No, noże można jakoś? F, nie? Kurde, zapomniałem całkiem. Przecież na taką... Co to jest? Bombardują mi. Blok. Ten czołg nie odpuści mi, nie? Kurde, że on nie dostał. Tam jest, kurde, w tym dymie.
Attention, objective Charlie has been lost.
Schował do budki, nie? O kurde. Fuck.
Dobra, pierwsza gierka 25-9 nie jest źle, nie mogę narzekać. Oj. Zapuszujemy w takim razie. Chociaż mi się wydaje, że ktoś na A będzie przejmował zaraz, chociaż nie jestem pewien. Ale zobaczcie, zaraz A nam zajął. Jest odpuszczony. Będzie A przejmowane, coś czuję. Dobra, ciśniemy na E. Push, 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 guys. Ale lipę mam. Pikuj tutaj, chodź, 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 chodź. Porobiony. Masz czołg tylko. To na tyle. <clears throat> Dobra, tu nikogo nie ma. C trzeba śmigać na C.
Objective Dog has been lost.
Tak. No z czołgiem to ciężko walczyć. Ktoś mnie podniesie? O ciężko, dobra, podaję się. Tam też ładnie gościu ciśnie. Dobra, respię się na tym gościu. Go, let's go, let's go.
Help me! Need first aid! More first aid? Take it.
W sumie nie wiem. Co jest? Nie mogę go... Tam drugi wycofał gdzieś. Dostał. Kurde, dobij go. Dobra.
Objective Baker has been
Kurde, tutaj są, na ulicy. Gdzieś... Tutaj chyba gdzieś strzelają się. To jest mój. Dobra, teraz z B będą lecieć. Koło mnie gościu stał, ja pierdzielę. Najgorzej. Podniósł mnie. Pierwszy raz ktoś mnie podniósł w tej gierce. Tam jest typek. Aj, dostał, ale w klatę. Szkoda. Leżeć tam. Chyba go zabili. Nie, on tam jest tam. Jeden tam był. Kurde, zajęli nam wszystko. No, ja wracam. To jest ten ich czołg. Biegnę tędy. Nie trafić na niego. Już mu kask spadł.
We have now taken objective Baker.
Ale zmisowałem. Ja pierdzielę, najgorzej. Jeszcze tego podnieśli. A, szkoda. Dobra. Spawnię się na moim w takim razie. I lecimy na punkt. O, tutaj jest walka. Jest... Ty, to ciało tak mnie zbejtowało. Gdzie on jest? Idę po niego, kurde, ze snajperką gonię typa. Ale nade wyrzucony, może ktoś tam dostanie. Aj nie. Dobra, poddaję się, bo tutaj nikogo nie ma od nas. A i tak mam dużą przewagę. Też teraz nadrabiają troszkę. Nasi ogarniają. Dobra, idę z B na A. Gościu żyje, ale to na górze ten paniec, patrzcie, no złapał go.
Attention! Grenade out!
Fuck, po mnie.
No i gość jest ogarnięty w miarę. Jeszcze ktoś jest?
We now have control of objective Able.
Ale tam ich nawaliło to. No chyba wyczyściłem, mi się wydaje. No nasz biega, ale jest czysto. Dobra, tutaj ktoś od tej strony atakują. Znowu ktoś jest na A.
Into battle!
Oni tam widzą.
Bonjour, mate.
Be aware we have lost objective Dog.
Dobra. Let's go na D. Nikt nie podbiega na blisko? Ale pogrom. Uuu. Ładny. Ładnie mi dał, co? Siema, Weserek, witam. O, nie wiem, jakie jest średnie zużycie za bardzo. Ale jak gram, to już gram. Dobra.
See that? Watch out!
Kurde, z każdej strony byli tutaj już na środku. O nie, wysadzi czołg nasz. Dobra, poddaję się. <clears throat> Dobra, z B na D lecimy. Cię tu podnieśli. Gdzie będziecie się tu podnosić, goście? Tam jeszcze są? O, tam jest snajper. Nie ma już. O, kolejny snajperino. Dwóch tam jest, patrzcie. Kto jeszcze? Kto jeszcze się pytam?
Well done, we have taken objective Charlie.
Dobra, bierzemy ten. Ładuję, kurde, nie wiem, już był porobiony gościu. Dobra, cisnę na E. Dobra, to jest pogrom po prostu ta gierka.
Zginie, zginie! Aj. Aj, aj, aj. Porobieni. 43-14. Rozgrzewkowa gierka. Jeżeli chcecie więcej takich gierek na YouTube, Battlefielda, to łapka w górę koniecznie musi być. I to najlepszy skład jeszcze mamy.